Sporo się ostatnio mówi w kontekście byłego Avengersa Spidermana. Oczywiście chodzi o to, że Sony i Disney nie dogadali się w sprawie praw do wykorzystywania jego postaci w filmach M C U. Oznacza to, że jeden z najbardziej lubianych Avengersów i oficjalny następca Ironmana nie pojawi się już w filmach z bohaterami Marvela. Oczywiście jest to dobry ruch ze strony Sony, którzy zyskają sto procent kontroli nad jego postacią i mogą robić to, co chcą. Oczywiście obecne plany zakładają kontynuację jego przygód, jednak bez wspominania o Avengersach, o wojnie z Thanosem czy o mentorze Parkera, czyli Iron Manie, będzie dość ciężko. Jednak Sony ma plan i tym planem jest połączenie światów Spidermana i jego największego przeciwnika z komiksów, czyli Venoma. Pierwszy jego film zarobił ponad osiemset milionów dolarów, co sprawia, że Sony będzie kontynuowało jego przygody. Niedawno poinformowaliśmy, że reżyserem sequela będzie Andy Serkis, znany między innymi z roli Golluma z Władców Pierścieni i Hobbita. Jednak jeśli chodzi o to połączenie, to wygląda na to, że ten pomysł miał być zrealizowany już podczas pierwszego filmu Venoma, jednak nie wszystko poszło po myśli Sony. Jednak przed rozpoczęciem tego filmu zapraszamy Was do sklepu naszego dzisiejszego sponsora, gdzie znajdziecie tysiące ubrań wzorowanych właśnie na Spider-Manie i Venomie. No popatrzcie na tą bluzę albo na tą koszulkę i oczywiście dla pań się coś znajdzie. Zapraszamy do pierwszego linku podanego w opisie, plus właśnie tam znajdziecie też kody promocyjne na wasze zakupy. Zacznijmy od tego, że po Amazing Spider-Man Sony miało spory problem z tym, jak wykorzystać jego postać. Nie mogli przecież zostawić tak po prostu na półce jednego z najlepiej zarabiających superbohaterów. Tak, jeśli chodzi o koszulki, plakaty i inne tego typu rzeczy, to Spider-Man jest najlepszym materiałem na sporą kasę. A jak wiemy, o kasę zawsze chodzi, bo i tutaj główną przyczyną rozłamu pomiędzy Sony a Disneyem chodziło przecież o pieniądze. Jego wrzucenie do M C U było niesamowicie dobrym pomysłem. Wiele na tym zyskało Marvel Cinematic Universe, a i Sony zarobiło sporo kasy na tym, że ludzie jarali się nowym Człowiekiem Pająkiem. Wszystko to potwierdza jego ostatni film, czyli Far From Home, który jest najlepiej zarabiającym filmem w historii wytwórni Sony. Ta firma widzi potencjał, jednak nie jest on powiązany w żaden sposób z M C U. Oni widzą Spidermana ponownie w parze właśnie z Venomem, którego także posiadają. Krytycy bardzo negatywnie skrytykowali ten film, a zwykli widzowie raczej byli zdania, że jest to dobry film na niedzielny wypad do kina. Suma osiemset milionów też robi swoje, choć patrząc na obecne niektóre filmy Disneya nie jest to aż tak dużo. Jednak dla Sony wystarczająco, ponieważ prace nad drugą częścią Venoma mają ruszyć lada dzień, a plotki na temat trzeciej części już pojawiają się w sieci. Jednak skoro teraz Marvel nie wykorzysta Spidermana, a Sony ma go na wyłączność, to dlaczego nie zacząć budować własnego uniwersum, zaczynając właśnie od Venoma i Spidermana? Na pierwszy rzut oka są to niezwykle dziwne informacje, jednak coś w nich jednak jest. Ostatnio do sieci za pośrednictwem Sony Collider trafiła informacja, że postać Spidermana granego przez Toma Hollanda początkowo miało pojawić się w filmie o Venomie. I nie mówimy tutaj o jednej scenie w stylu Stan Lee w M C U. Mówimy tutaj potencjalnie o kilku minutach, które miały stanowić podłoże do przyszłego potencjalnego crossovera. Co jednak stanęło na przeszkodzie? A na przeszkodzie oczywiście stanął Disney, który jeszcze wtedy miał oficjalną umowę z Sony. Wyobraźcie sobie sytuację, gdzie Eddie Brock walczy z ludźmi z Life Foundation i nagle pojawia się Spider-Man. Spider-Man, który właśnie brał udział w walce, powiedzmy, z Vulturem ramię w ramię z Iron Manem. I nie chodzi tutaj o to, że Spider-Man oficjalnie byłby w świecie Venoma. Raczej tutaj chodzi o to, że to Venom oficjalnie byłby w świecie M C U. Skoro mógłby on się spotkać ze Spider-Manem, to mógłby się też spotkać z Iron Manem czy innymi Avengersami, czyli stanąłby się częścią M C U. Oczywiście Disney nie mogło na to pozwolić, ponieważ nie było to ich w planach na przyszłość Marvel Cinematic Universe. Wiele osób zapewne powie, że to bzdury. Jednak kilka dni temu pojawiła się w internecie kolejna bardzo ciekawa informacja. Pojawiła się ona po tym, jak wszyscy się dowiedzieli o rozerwaniu umowy pomiędzy Sony a Disneyem. Dotyczyła ta informacja prezydenta Marvel Studios Kevina Feige. Jest to ten koleżka, który prowadzi wszystkie panele Marvela i w bardzo dużym stopniu to on decyduje co i jak. Okazuje się, że potajemnie pracował on z Sony właśnie nad pierwszym filmem Venoma. Oczywiście musimy wiedzieć, że zarząd Disneya o tym wiedział, inaczej Sony by go nie zatrudniło, a sam Kevin miałby gigantyczne problemy. Jednak po co miałby on pomagać nad Venomem, skoro nawet nie uwzględniono go w napisach końcowych? Chodzi prawdopodobnie o to, że miał on pomóc Sony w rozpoczęciu budowy uniwersum, coś w stylu M C U. Oczywiście współpraca to polegało na tym, że Sony pomaga M C U ze Spider-Manem, a Disney pomaga im w budowie własnego wielkiego tworu. Możliwe, że skoro obie strony chciały dalej podpisać porozumienie, to te wszystkie sceny z udziałem Spider-Mana w Venomie miały właśnie na celu budowę tego uniwersum. Ile w tym prawdy, nie wiemy. Jednak wiemy, że Disney ostatecznie nie zgodził się na pojawienie się Spider-Mana w tym filmie. Może to i był jeden z czynników, dla których Sony nie chciało tak bardzo jak wcześniej tej współpracy z Disneyem. Jednak skoro teraz Disney nie ma nic do powiedzenia, to Venom dwa i Spider-Man trzy mogą być tymi filmami, które zapoczątkują coś nowego, coś wielkiego. A wy chcielibyście zobaczyć Spider-Mana wciągniętego w przygody Eddiego Brocka? Czy może po ostatnim połączeniu Venoma i Człowieka Pająka trzeba trochę więcej czasu? Plus przypominamy o sklepie naszego sponsora, gdzie możecie nabyć świetne ubrania związane z Venomem i Spider-Manem. Zapraszamy też do odwiedzenia naszych social mediów, takie jak Facebook, Twitter czy Instagram, gdzie znajdziecie masę ciekawych rzeczy ze świata popkultury. A więc panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z Just Culture, dziękuję wam bardzo za uwagę i słyszymy się już wkrótce.